Witam na kanale Ryby i Ja, czyli wędkarstwo na luzie. Druga część filmu Wędkarstwo na Kaszubach. Znajdujemy się ponownie nad jeziorem Kłodno. Wykupiłem tym razem zezwolenie siedmiodniowe. Jestem na pomoście, stoję i czekam na rybkę. Jest godzina siedemnasta trzydzieści. Dzisiaj z rana miałem dzień przerwy. Pogoda taka jak widać. Wędka w wodzie. Jak zwykle zaklipowany rzucam na trzciny. No i mam nadzieję, że coś złowię. Przed chwileczką rozmawiałem z takim tutaj miejscowym panem wędkarzem, który powiedział, że lipiec jest tutaj najgorszym miesiącem pod względem wędkowania. No zobaczymy. Nie zawsze chodzi o tę rybę, czasami liczy się wypoczynek nad świeżym powietrzu, nad wodą. Także nic nie tracę. Drodzy widzowie, córka tej właśnie miłej pani, która tutaj sobie pływa, uratowała moją podpórkę, wyłowiła z dna. Także niestety nie pokażę twarzy, bo nie wiem, czy pani sobie tego życzy. W każdym razie, jeżeli ktoś tą panią rozpoznaje lub pani przypadkowo obejrzy mój film, bardzo serdecznie dziękuję. Jeszcze raz. Wędkarze na pomoście stoją, ale też nie mają zbytnich efektów żadnych. Słuchajcie, jezioro Kłodno tutaj na Kaszubach to jest strefa ciszy. Są tylko dwie łodzie z silnikami spalinowymi. Pierwsza to jest łódź ponton ratownika, a druga łódź to jest taka turystyczno-wycieczkowa bodajże, albo, albo z tej tutaj, z tego ośrodka szkolenia nurkowego. Też płyną na silniczku spalinowym. To są dwie, to są dwie łodzie, które mają tutaj zgodę pływać na silnikach spalinowych. Pierwsza rybka w dniu dzisiejszym.
Niestety głupio jest mi to powiedzieć, ale w dniu dzisiejszym chyba nawet takie małe rybki będą mnie cieszyć. Totalne bezrybie. Taki bałwan z wodorostów i glonów wyłania się z dna. No przypominam, że jest tutaj głębokość prawie trzy metry. To jest właśnie to miejsce, gdzie utopiła się ta moja podpórka. A tymczasem szczytówka ani drgnie. Nic się nie dzieje. Także nawet te uklejki będą mnie dzisiaj cieszyć. Chociażby dla takich widoków warto tutaj stać na tym pomoście. Rybka numer dwa, którą oczywiście pochwalę się Państwu. Oczekuję komentarzy i lajków. <laughs> Ale tak jak mówiłem, nawet takie rybki dzisiaj mnie cieszą. Żartuję oczywiście. A tak poważnie, drodzy widzowie, przyjeżdżam nad to jezioro od kilku lat. Zawsze wędkuję tutaj tą samą metodą. Staram się rzucać w to samo miejsce pod te trzciny i nigdy nie miałem tak, takich wyników. Nie wiem, co się porobiło, czy jest to wina tej pogody, czy po prostu w jeziorze zabrakło ryb. Nie mam pojęcia.
No drodzy widzowie, to jest pierwsza rybka, którą, no powiedzmy, można pokazać do kamery. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. No takie niestety biorą tutaj przez cały czas. Nie wiem naprawdę, czy to wina tej pogody, czy co tu się w ogóle dzieje. Nikt nic na pomoście nie ma. Pogoda na ryby wymarzona, a one nie chcą współpracować. Nikt mnie nie uprzedzał, że to obiekt monitorowany. Dron sobie przyleciał z kamerką i nagrywa. Słuchajcie, no więc kolejne popołudnie skończyło się tak, jak się skończyło, sami widzieliście. Melduję się tutaj jutro o piątej rano, a dzisiaj kończę, jest godzina dziewiętnasta, w ośrodku skończyły się animacje dla dzieci, więc muszę się z wnuczką pobawić. Dzień dobry kochani, słuchajcie, sobota, e, godzina piąta trzydzieści, to kolejny dzień moich zmagań nad jeziorem Kłodno. Melduję się na pomoście. Jak widzicie, e, jezioro przykryte mgłą. Nie wiem, zmiany pogody są straszne. Zobaczymy, co dzień przyniesie. Dziś dla odmiany nie będę rzucał w te trzciny. Spróbuję rzucać na siebie, przed siebie, na wprost. Tam w okolicy może widać tej białej, tej białej bojki. Spróbujemy tutaj zdobyć jakąś rybę, bo niestety, ale ryb jak na lekarstwo. Zanętę sobie przygotowałem. Zaczynam. Przygotowałem sobie taką jaśniutką zanętę. Do tego dodałem kukurydzę, pęczak, mrożone robaki. Na hak pójdzie pinka i kukurydza, tym razem truskawkowa.
I czas start. Tak więc gotów, aby oddać pierwszy rzut próbny. Na haku mam trzy białe robaki. No ja wczoraj wędkowałem na te trzciny, tutaj panowie wędkowali, wiem, że tutaj jest z kolei dużo zielska. No, mam nadzieję, że nie pozrywam zestawów. I czekamy. Ponieważ to jezioro jest naprawdę głębokie, zanętę mam tak porządnie przemoczoną, po to, aby do, doleciała do dna, a nie roz, rozchmurzyła się gdzieś tam w powierzchni wody. Pierwsze branie było niestety zerwane. No trudno, będzie następne, mam nadzieję. No i kochani, jest pierwsza rybka. Dla takich poranków, nawet na urlopie, warto wstać o piątej rano. Druga sztuka, tym razem no odrobinę większa. Więc to lepsze okazało się, to miejsce okazało się lepsze. Coś się dzieje. Rybka numer trzy. Taki właśnie okaz okonia. Niestety, <laughs> jak dla mnie, skoro pojawiły już się te małe żarłoczne bestie, okonki, to nie wróży nic dobrego.
Mgła troszkę ustąpiła, wychodzi słoneczko i w końcu dziś zapowiada się piękny dzień. Rybki biorą praktycznie zapady jak głupie, jedna za drugą, niestety ten sam rozmiar, wszystko, więc nie wszystkie ryby nagrywam. Może przyjdą te większe. Najważniejsza jest ta cisza i spokój. Zobaczcie, jak się tutaj ryby spławiają blisko. Coś tam skubie, skubie. Ale to cały czas ta mała drobnica atakuje. Szału nie ma, ale kolejna taka malutka rybka się zameldowała. A może przyjdą te większe. Zobaczymy. Na pomost dołączyła para wędkarzy, pan i pani. Pogoda robi się piękna, ale i branie jakby troszkę się uspokoiły. No może teraz coś fajnego. Mam nadzieję, że branie się nagrało.
No niestety. Pusty hak. Słuchajcie, kochani, wstał piękny dzień i rybki. Te odrobinę większe podeszły. Co chwila branie. Jest fajnie. Stoimy i walczymy. Stoję i walczę dalej. Tak więc mamy już piękny dzień w zasadzie nad jeziorem Kłodno. Brania cały czas są. Rozmiar rybek jednakowy. No ale jest pięknie. To jest, kochani, rybka, po którą tutaj przyjechałem. I to mnie cieszy. Słuchajcie, kochani, dochodzi godzina dziewiąta. Moje dzisiejsze poranne wędkowanie nad jeziorem Kłodno dobiegło końca. Pokażę wam jeszcze, ile rybek udało mi się złapać. Po południu tutaj wrócę. A teraz muszę iść na ośrodek, bo e, wnusia wstała, żona wstała. Trzeba poświęcić czas dla rodziny. Basen, jezioro, rowerek wodny. A oto rybki, które udało mi się złowić w dniu dzisiejszym. Rozmiarowo hmm, dużo do życzenia, ale zabawa fajna.